Cześć, słuchajcie, przychodzę z maseczką. Maseczka jest firmy AA, nazywa się Graj w Zielone, Graj. Jest to maseczka nawilżająco kojąca. Słuchajcie, nie wiem, czy to jeszcze coś zostało. O, bo chcę Wam pokazać konsystencję. To jest taka konsystencja szpachli, ale bardzo przyjemna w rozprowadzeniu, słuchajcie. I to ma 8 ml, słuchajcie, ale faktycznie to starcza. Ja to zużyłam na 2 razy, ale myślę, że spokojnie na 3, a nawet 4 razy można by ją wykorzystać. Niestety jestem w sanatorium i nie mam dekielka, żeby sobie po prostu zatknąć tą dziurę i już po 24 godzinach wyschło mi połowę. Więc po prostu następnym razem muszę dopisać do listy, żeby zatykacz albo jakąś taśmę klejącą po prostu ze sobą zabrać. Bo tego jest naprawdę sporo i ta szpachla, słuchajcie, ona naprawdę powiem tak, no moim zdaniem odżywia. Skóra jest mięciusia w dotyku i słuchajcie, dzisiaj zrobiłam to drugi raz, więc po drugim razie nie wiem, jak będzie, ale po tym pierwszym razie jestem zaskoczona. Słuchajcie, ja jestem w sanatorium w Ustce, od tygodnia jest wielki wiatr, ale codziennie wychodzę na dwór i po twarzy mi ten wiatr hula, słuchajcie, ja jestem czerwona. Najpierw myślałam, że się trochę opaliłam, ale nie, bo ta czerwoność potem znika. Ale skóra mimo wszystko wraca do swojego kolorytu, słuchajcie. Ja mam jeszcze pozostałości po sanatorium, po solarium, więc po prostu ta maseczka zdaje rezultat. Ja Wam w 100% ją polecam. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.